Cześć, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. Ja jestem RaMbO, to jest kolejny odcinek z mister Preppera. Lecimy sobie kolejny odcinek. Trochę mi się... Yy... Czekajcie, to będzie półtorej dnia przeleciało. A właściwie prawie dwa, no bo mamy wieczór i, i zaczniemy od tego, że pójdziemy do... Yy, z tą kamerą i nadajnikiem do Joe. Może nam coś powie. Yy, tutaj sobie potworzyłem, tutaj zdążyłem, tak, wykopałem tutaj, kury przyniosłem. No, muszę więcej świateł porobić, no to też tutaj... Też, czekajcie, tu nic nie zmieniłem, no ale sobie pokraftowałem kilka fajnych rzeczy, ale to zobaczycie w dalszej części odcinka. Teraz będziecie mieli zajawkę, bo akurat tutaj są, ale dobra, lecimy najpierw do Joe, zobaczymy. Zobaczymy, co tam na złomowisku. Czekajcie, bo tego psa żeśmy nie byli, no, no to teraz akurat wstąpimy do niego. Okej. Hej Joe i Chupacabra, cieszę się, że już do ciebie dotarł. Pognał, jak tylko go wypuściłem. Och, Prepper, czyli to naprawdę byłeś ty. Nie wiem, jak ci dziękować, bracie. Przychodzi ci do głowy, kto mógłby chcieć krzywdy twojemu psu? To raczej wilki łapali, a nie psa. Nawet nie wiem, czy to naprawdę był ktoś. Mam wrażenie, że psy wariują od tych fal, jak my wszyscy. Nie no, mi się wydaje, że wilki ktoś tam brał i do tego on się złapał. Och, a przy okazji, skąd to miał jakieś doświadczenie, no wiesz, z Chupakabrą? Nie? No weź, Chupacabra to tylko głupia legenda, po prostu pomyślałem, że to zabawne imię i tyle. No tak, oczywiście. I, i hejże, Prepper, mam coś dla ciebie. Znalazłem kartkę dostępu z napisem kopalnia górnicza. O, może znajdziesz dla niej jakiś użytek. Jeszcze jak. Faktycznie znajdę, dzięki Joe. Ale nie spodziewałem się tego tutaj. W tej gierce, żeby do takie rzeczy. Nie wiem, co ja mam w ogóle im do jedzenia dać. Nie wiem, co ja tutaj mogę rzucić im. A, tu piszę, co wy jecie? Słonecznik, pszenicę. A, dowolne jedzenie bez mięsa. Najlepsze to pszenicę. No muszę pszenicę tutaj zasiać. No, będę musiał pszenicę zasiać, ale to jest robota. Tak, kup-, zrobiłem też sześć skrzynek nowych, więc rzućmy je tutaj. Okej. To hop, hop, hop. Kurde, akurat się nie zmieści. Trudno. Tylko czekajcie. Mm, tu jest, tu nie ma, tu jest, tu nie ma. Tu jest, tu nie ma. Tu jest, czyli... Ej, dobra, tutaj weźmiemy i posadzimy jedną. A, ja mam kupione, dobra. To wrzućmy tutaj to. Zasadź. Możemy od razu podlać. Czemuż by nie?
Dobra, i lecimy spać. Można by było sobie tutaj zrobić spanie, bo szczerze powiedziawszy, yy, wychodzić na górę tylko po to, żeby się przespać i później znowu schodzić na dół, to tak trochę średnio. Ale czy, cóż zrobić? No dobra, jutro nie ma poczty. Czekajcie, co ja jeszcze tutaj zamówię? Bo coś zamówiłem, nie pamiętam co. O ta. No będziemy musieli kilka świateł też dorobić. I nie wiem, czy całkowicie tego trochę nie przebudować, tej całej naszej e, tam e, do produkcji żywności. No dobra, listonosz zaginął. Okej. Ktoś mi coś przysłał. Przeczytajmy od razu. Okej. Minuteman. Obawiam się, że obaj mamy kłopoty. Pomimo podjętych przeze mnie środków ostrożności, pewien agent zainteresował się mną i moim ostatnimi poszukiwaniami. Jeśli będziesz dalej, jeśli będzie dalej wężyć, może dotrzeć i do ciebie. Ale jest na to pewien sposób. Mógłbyś, yy, mógłbyś wpędzić agenta w kłopoty, żeby się od nas odczepił. Ten agent mieszka niedaleko pod nazwiskiem James Fitzpatrick. Podrzuć mu nielegalny przedmiot, a ja doniosę na niego do agencji. Najlepiej by było, żeby był nie tylko zwyczajnie nielegalny, ale nielegalny w wielkim stylu, żeby naprawdę zrobić wrażenie na innych agentach. Mam przeczucie, że listonosz byłby skłonny w tym pomóc. On też jest, on nie jest wielbicielem agencji. Pamiętaj, mister Prepper, to, to dla naszego bezpieczeństwa. Bezpieczeństwa. Nasze ambicje są zbyt wielkie, żeby mieli je zniweczyć jacyś marni agenci. Tylko skąd ja wezmę jakiś... Może być plakat? Co, faktycznie nie mogę nic zamówić? Ty, faktycznie poczta nie działa. Może chociaż odebrałem. Eee, co ja tu miałem zrobić? Nie pamiętam. Eee, bo tak. A nie, tu niby na słonecznej jest full. Bo myślałem, że to brakuje. Czy ty... Kurde, to jest gównianie się chodzi po tych moich schodach. Tak, zrzućmy to tutaj i dostawmy więcej tych... Dobra, hops. Ciekawe, czy to się tu tak zmieści, czy się nie zmieści. Dobra, wrzućmy. Kurde, nie podlewaj, tylko zbierz. Nie podlewaj, tylko zbieraj. Dobra, jak podniosę to... Ty, a jak to jest w końcu z tym napromieniowaniem? Bo nieraz te szklarnie potrzebują tego światła, nieraz nie potrzebują. Jak to jest z tym kurde światłem w końcu?
Dobra, możemy tam przy, przybić. Bo wiecie co? Możemy inaczej. Kurde, czemu on to wodę cały czas rozlewa? Yy, tak, zbiornik to mi będzie potrzebny, więc sobie to przerzucę tam na razie na górę. Dobra, wyrzuć, wyrzuć, wyrzuć to. Dobra, weź wszystko, bo muszę... Bo chcę zrobić sobie ten automatyczny podlewacz. W której ja skrzynkę odkładam wodę? Tutaj, dobra. Yy, nie, podnieś to po prostu. Yy, tak, podnieś to, podnieś może to. Tutaj mogłem wziąć jakieś... Zasadzić coś. Akurat pomidor to niekoniecznie. Ale możemy zasadzić coś takiego, co się nazywa kapusta. Dobra, zrzućmy tutaj kapustę. Zasadź. I teraz tak. Nasłonecznienie to jest marne, więc podnieśmy. O. Już jest lepszy, no bo... Dobra, no to wiecie co? Zrobimy tak. Tutaj damy to. Teraz tak, tutaj damy... Kurde, to wszystko muszę przestawić. Dobra, podnieść. Czy ja odzyskuję? Odzyskuję te materiały, dobra. Znaczy w sensie nasiona czy odzyskuję. Bo to jest naj, najważniejsze, żeby nasiona odzyskać. Zrobimy naprzemiennie i co drugi będziemy wsadzać wtedy po prostu szklarnię. Kurde, tylko szklarni nie porobiłem. To może by gdzieś coś wykopał jeszcze. Albo dobra, no na razie nam tyle wystarczy. Tutaj zapełnijmy to teraz. Kurde, gościu, przesuń się. A, chomiko muszę coś ogarnąć. A, poczta nie działa, bym kupił. Ale to na farmę może podskoczę, zobaczymy. Chociaż oni wszystko jedzą, co jest ten. To może tutaj coś jest do zjedzenia. Grzyby. Będziecie jeść, jeść grzyby? Tu jest karmnik. Grzyby. Dobra, będą jadły. Produkują. Ciekawe ile one dają. Ile one dają tego prądu. Dobra, jak na kury tutaj siedzą. Są głodne. Ciekawe, czy kurom można coś innego też dać. Nasiona, kukurydzę ewentualnie, albo słonecznik. No dobra, to, to jest do ogarnięcia, ale to później. Teraz tak. Weźmy tak. Yy... Weźmy wszystko i teraz posiejmy tutaj tak. Tutaj damy może tego... O, pomarańcze może. O, tu damy pomarańcze. Chociaż z drugiej strony pomarańcza to chyba nie jest najlepszy. Yy, najlepszy rodzaj do posadzenia. Tam damy guaranę.
Tam z tyłu tutaj też damy guaranę. Guarana, guarana, guarana. Kurde, osiemnaście sadzonek guarany mam. Po co mi tyle? Guarana. Tutaj damy... Nie wiem, dajcie dynię. Tutaj dajcie buraka. Tutaj dajcie... Trzeba kurde tak partiami, żeby się nie plątały inne rzeczy. Dobra, to w zasadzie to mogę tutaj jakoś tak popostawiać. To będzie git. Dobra, hops. Teraz tutaj też damy buraka. Tu może jeszcze damy tą sałatę. No i dobra, tutaj jeszcze pszenicę wrzucimy. A nie, to chyba było marchew. Ale mówi się trudno. Dobra, tak odkładamy resztę nasion. Mm. O, albo weźmy od razu, tylko nie wiem, czy mi starczy. Dobra, walnijmy monsterka, tylko nie wiem, czy mi starczy. O, starczy mi. Akurat mi starczy towaru, więc tworzymy irygator. Zobaczymy, jak to będzie działać. Postawimy to tutaj na wierzchu. Yy, światła też będę musiał, widzę, dostawić najprawdopodobniej. A, widzicie, tutaj to nie będzie wam pasowało. Dobra, podnieśmy. Irygator. No niech będzie. Dobra, jest. Jest. Teraz tak. Yy, szafkę musimy z powrotem gdzieś tutaj dać. Odłóżmy wszystko. No i teraz co potrzebuję? Potrzebuję wodę. Woda była tutaj. A to jeszcze pewnie prąd zużywa, więc G G. Dobra, bierz jeszcze więcej wody. Dobra, odłóżmy wszystko i tak. Działa to? Chyba działa. Przynajmniej tak mi się wydaje. Nie wiem, czy tutaj wszystko jest równo ułożone. Dobra, bo widzicie, można chodzić, bo w tych... Yy, wszystko można... A. Tak, bo musimy podnieść i w miarę równo rozłożyć te lampy teraz. Więc tak. To jest, przy nich będzie tutaj. No i oczywiście gdzieś... Ło, patrzcie, nie da się... Nie da się lampy tak blisko dać. Kurde, to prąd zużywa, a to pewnie mamy problem z prądem. No jeszcze na szczęście nie. Ale tu już niewiele brakuje. Wiecie co, damy gdzieś jeszcze tutaj jakieś kolanko czy coś. Zejście. Bo i tak mi się to przewraca.
Dobra, światło na razie. Zobaczymy, czy to będzie podlewać, czy nie będzie podlewać. Bo jak na razie to tak nie do końca. Z rzeczy do zostawienia to karta dostępu jest do zostawienia. Zostawiamy. No reszta to jest do rozkraftowania. To też to do sprzedania. Dobra, zobaczymy. To, to, to lampę zostawmy. Idziemy gdzieś na miasto. Idziemy na miasto, tylko że coś mam za, za ciężko, coś mam. A guaranę miałem zostawić. Tak, guaranę wrzucamy do suszarni. Kurde, nie jest, tylko do suszarni miałeś włożyć. Wysuszymy. Ale może można było te wziąć. A, do lasu możemy iść, tylko nie wiem, czy ja mam plastik. Yy, mam plastik, nie mam metalu. Ktoś mi powie, co było potrzebne? Mm, sprawdźmy. dwadzieścia... A nie, to nie do tego. W głębi lasu dwadzieścia plastiku, dziesięć elektroniki. No, elektroniki nie mam. A tutaj nie widzę. Tutaj ewentualnie też nie widzę. Ale weźmy, może nie dwadzieścia, tylko z jedenaście przynęt i skoczymy do lasu. Skoczymy do lasu, zrobimy przypatry. Skoczymy też na, na farmę, zobaczymy. Też w zasadzie mam jeszcze te labirynty do zrobienia, tam dużo itemów leci. Dobra, tutaj zbieramy. Dobra, hops, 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 hops. A tutaj jedzenie akurat mają. No, coś się złapało oczywiście. Ciekawe, czy tutaj jakbym stawiał te zwykłe pułapki, czy też by się coś tutaj łapało, czy tak niekoniecznie. Te kartonowe. Dobra, lecimy dalej. Bo ten chyba nam nic nie powie ciekawego. Tak, i go cały czas w kolano gryzą, więc... Więc on nie ma nic nam do powiedzenia. W lesie. W lesie w sumie byliśmy, ale się cofnęliśmy, bo... W sumie nie wiem, dlaczego się cofnęliśmy, ale idźmy na trzeci poziom, tam jest dużo trapów. W zasadzie mogliśmy na każdym poziomie trzymać te trapy, ale to się nie opłaca. A, do kopalni możemy przecież iść. Właśnie, przecież do kopalni można iść. Na luzie, bo przecież tam jest miejsce. No, to, to zaraz pójdziemy do kopalni. Mm, tak, tam na chałupie wszystko się tam będzie ogarniać. Mam nadzieję, że ten irygator to będzie działał, a nie tylko wyglądał. Dobra, tutaj to drzewo też możemy podnieść, jak już idziemy.
No bo nie mam elektroniki, będę musiał elektronikę skądś skołować. No, dużo wydaliśmy na te inne duperele. I tak, kilof. Kilof mam dobry, czy taki sobie? Kilof, kilof, jaki ja mam kilof? Nówka, no to dobra, to mi powinien wystarczyć. Dobra, wyposażmy od razu się w ciepłe ubranie i w to. I w kilof od razu. Okej, nóż i to. Yy... To się odkładamy. Tak, odkładamy tutaj te rzeczy, to też, światła też, gazetę też. Mm, dobra. Ty, ten irygator to nie działa, zdecydowanie. Wyłącz. Włącz. Wiecie co, on może działa, tylko że działa na jakiejś dziwnej zasadzie, że jak sadzisz, to od razu podlewa, a sam z siebie nie daje, więc zobaczymy. Wrzućmy tutaj te wody. No dobra, tam jedno akurat zostanie chyba niepodlane, to dobra. To na test zostanie niepodlane. Odkładamy wszystko. Tutaj idziemy, damy siana. Też siana bardziej. Zboże damy, siano odłożymy tutaj. Dobra, co te, co te chomiki robią? Ten tu sobie coś chilluje bombę. Już ja wiem, co ja później zrobię. Wywalę cały... Kurde, nie, to chciałem, chciałem walnąć monsterka. Walnijmy monsterka i idźmy do... do kopalni. Już teraz rozkminiłem, że nie opłaca mi się... Chociaż... Że chyba nie opłaca mi się spać, tylko lepiej sadzić guaranę i ją później zbierać. Suszyć i robić z niej... Mm, robić z niej te energetyki, niż chodzić spać. Mi się wydaje, że zdecydowanie to wychodzi korzystniej. Przynajmniej nie trzeba czasu tracić, tylko można od razu pod odcinki to jest kozak, bo sobie tylko... O, tutaj paliwko można jakiś, znaczy paliwko, olej jakiś można pozyskiwać. Tylko ja paliwa nie mam. A tu pewnie nie zostawiłem, nie? A nie jest. Zmieniłem zdanie, to zatankujmy tutaj. Ty, czyli paliwo będziemy mogli normalnie sobie ekspić. Bardzo dobro. O, no to widzicie, no i na przykład tutaj zaglądać co chwilę i patrzeć, czy to działa. No to jednak to trochę czasu zajmie. O kurde, no to akurat to miało sobie czekać na dole.
Mm, jakby nie patrzeć, to jednak trochę czasu to zajmie takie ogarnięcie. Sprawdzenie lasu, sprawdzenie tutaj tych poziomów, a nawet jakbyśmy chcieli na wszystkich poziomach. Nie wiem, coś jeszcze chyba jest, może nie? O cię panie. Ty, patrzcie, tutaj mi leci olej. Z tego. Dobra, zmieniamy i walimy ich. O ty kurde, dziadu. Dobra, zejdźmy w dół, zejdźmy w dół. Jakiś... Ja już widzę, że jakiś będzie boss fight, więc załóżmy pistolet. Nie, ale ja przecież mam ze sto ammo, a nie ten. A macie, kurde, dziady. Dobra, przeładuj. O shit. Nie, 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 nie. Znaczy, powiem wam tak. Kurde, ten pistolet to nie daje rady. Trzeba kupić chyba strzelbę, bo jak mi się ammo kończy, to już jest przypał. Lekki. Dobra, mamy kolejną kartę do kolejnego poziomu, ale myślę, że w tym odcinku przelecimy tylko ten poziom. Dobra, gdzieś tu można iść. O, o shit. Dobra, to, to postrzelajmy w nich. Eee... Dobra, zmieńmy na nóż jednak. Jak nie masz kilofa, jak masz eee, wyposaż. Za mało slotów jest na te rzeczy, bo widzicie, on tam chce... Mogłem się w windzie zostawić, bo on chce różne rzeczy zrobić. A on mówi, że się nie da. Jak się nie da, jak się da. Dobra, jest git. Dobra, tu mamy jakąś ciekawą skrzyneczkę pewnie. Uuu, austenit, kurde, znaleźliśmy. Dobra, luksus. O kurde, tak wysoko trzeba, dobra, w dół. Pach, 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 pach. Eee, tylko magazyn. Odłóżmy tutaj te wszystkie rzeczy. A, tutaj jest tylko to złoto, to podnieśmy. Okej, to już możemy praktycznie na wszystkie poziomy się przejść. O, hops, hops. Dobra, zjedzmy coś, bo nas trochę obił. O ty kurde. Dziadu. Zobaczmy. Ale szczerze to bardzo do jakichś takich ekstra rzeczy to nie znaleźliśmy. Tylko tyle, że w zasadzie No, broń mi się zniszczyła. Bardzo szybko się to niszczy wszystko. Tu i tak już nam czasowo, ale mam nadzieję, że wytrzyma jeszcze. Weź wszystko. Skrzynek nie da się wynosić. A, dobra, no to magazyn. Hops, hops, hops. Yy, teraz tak. No paliwo. Właśnie, paliwo zabierać czy zostawiać? To jest pytanie. Paliwo może zostawimy, a zabierzemy resztę. Kartę też zabierzemy. No bo w zasadzie paliwo to tutaj by mi się przydało, a... Ty, to my bardzo mało rzeczy będziemy mieli przy sobie. Wiecie co? Nie wiem, czy ja na trzeciej pozycji kiedyś nie zatankowałem maszynerii, żeby nam coś tam wyprodukowała. Dobra, sprawdźmy, czy tutaj coś... O, tutaj coś nakopaliśmy, tylko że ja tu nie zaglądałem, widzicie. O, mówiłem, że coś gdzieś kopaliśmy kiedyś. Dobra, wyjdźmy stąd. No to tak, w sumie metal będziemy mieli, bo przepalimy ten, złoto... Złota nie będziemy mieli, ale to, to już inna kolej rzeczy. Wolałbym mieć chyba dwadzieścia metalu niż tego złota szesnaście, bo i tak. W zasadzie teraz nie możemy tego sprzedać. Skończyła mi się moc, a chomiki moc. Skończyła mi się... Yy, drzewo mi się skończyło w tych silosach. Dobra, olej to ja mogę tu odkładać. Yy, tak. Bo to w ogóle wtedy nic nie działa, jak nie ma prądu. A tak stoicie, że nie mogę was wklikać. Dobra. Teraz tak, tutaj wskoczmy i wrzucimy tutaj te dwanaście tego, przetop. Yy, Okej. Zastopujmy, co my tu mamy. A, rzeczy do walki. No to do walki to idźmy tam zostawić. No to tu zostawiamy rzeczy do walki, czyli coś w stylu tego. O, reszta by mi się przydała. Kilof mam w sobie, przy sobie, nóż zabiorę. Nowy, dobra, reszta to ten. Idziemy spać. Co my tu w ogóle możemy jeszcze skraftować, jak zobaczmy, no bo tak. A, wiaderek też kilka tutaj dostawiłem. Więc wody tu powinno być dużo. Tylko muszę je oczywiście nosić. Lampy dzienne. Z tych jakichś takich rzeczy... No, to zagrodę byśmy zrobili, moglibyśmy jakieś inne. O, zamrażarkę, tylko też... A nie, nie potrzebuję elektroniki, tylko metal i plastik. No to jest jednak ten generator. O, widzicie, generator można zrobić. Jest kilka rzeczy, które mogłyby się przydać. A, tu jest do przetwarzania, czyli piętnaście metalu potrzebuję. Uzupełniacz ropy, uzupełniacz paliwa.
Hmm. Tak, to potrzebuję cztery. A rafineria potrzebuje tylko plastik i ten. Widzicie, czyli elektronikę trzeba skupować. Co by nie było, trzeba skupować, bo ona jest potrzebna. I potrzebujemy też kasę, żeby to w ogóle yy, kupo-, yy, mieć. Nie no, śpi, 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 bo zaraz cię u trzecia w nocy dobiję. Zobaczmy. A dzisiaj jest niedziela, musimy iść do, mm, do, na farmę. Ale to już w kolejnym odcinku idziemy. Dzięki, trzymajcie się, na razie, cześć. Zostawcie komentarz. Nara.
Bye.